Dobry wieczór Państwu. Arek, Robert i Tomek. Stopniujemy napięcie, bowiem za chwilę poznamy tę, która dzisiaj będzie wybierać, czyli Agatę.
Cześć, witam wszystkich, mam na imię Arek, przyjechałem z Sosnowca. No a tak poza tym to nie cierpię kiszonej kapusty.
Minęło ponad dwadzieścia pięć lat, a ja nadal nie lubię kiszonej kapusty. <laughs> Oczywiście żartuję, kiszona kapusta jest bardzo zdrowa, zalecam, polecam wszystkim. Sam oczywiście też jadam, co nie znaczy, że muszę ją lubić. Słuchajcie, moi mili, chciałem się dzisiaj z wami podzielić moim szatańskim planem, na który wpadłem w Sylwestra. Realizacja tego planu ma niewielką szansę na powodzenie, ale jeśli jest ta odrobina, odrobina szansy, że jednak może się to udać, to myślę, że warto skorzystać z okazji i spróbować. Pomyślałem sobie, że no, bardzo miło by było spotkać się w gronie wszystkich uczestników Randki w ciemno, tego odcinka, w którym brałem, miałem zaszczyt brać udział. Zwracam się przede wszystkim do uczestników tego odcinka Randki w ciemno, czyli Agaty, Roberta i Tomka. Jeśli mnie teraz słuchacie i oglądacie, to pomyślcie o takim spotkaniu, czy nie chcielibyście brać w nim udział. Ja bardzo wszystkich serdecznie zapraszam. No w tej chwili forma tego spotkania taka jeszcze nie, niedookreślona, bo trudno przewidywać, czy się uda nam odszukać, czy nie. Więc to jest dopiero do ustalenia w przyszłości. Na razie poszukujemy się, więc ja wysyłam to takie zaproszenie wirtualne do Was. Nie wiem jak Wy, ale ja ten czas spędzony na przygotowaniach, na eliminacjach, przygotowaniach i potem występie w Randce w ciemno bardzo miło wspominam i chciałbym porozmawiać, jak to u Was się odbyło, skąd, jak znaleźliście się w ogóle w Randce w ciemno w tym programie. Także liczę na to, że, że się uda nam spotkać. Fajnie by było, gdyby na przykład w tym spotkaniu mógł uczestniczyć według wielu widzów pierwszy i najlepszy prowadzący program Randki w ciemno, czyli Jacek Kawalec. Także panie Jacku, do pana również wysyłam to zaproszenie. Wiem, że pan jest zapracowanym człowiekiem. Podejrzewam, że jak każdy z nas, gdyby się udało panu znaleźć tą chwilę na, na takie spotkanie i porozmawianie, jak to wtedy było, pan nas pewnie nie pamięta, natomiast Jestem święcie przekonany, że wszyscy, absolutnie wszyscy uczestnicy programu, którzy występowali w randce, pana zapamiętali bardzo miło i, i, no, i no super by było się spotkać. Nie wiem, czy to jest realne i możliwe, ale mam jeszcze jedno życzenie, no takie noworoczne. Gdyby to zaproszenie również przyjęła pani Edyta Krasowska, czyli głos Randki w ciemno, no to już by było spełnienie marzeń. Także pani Edyto, również do pani wysyłam takie zaproszenie. Zapraszam, no was wszystkich zapraszam na takie spotkanie. Mam nadzieję, że w przyszłości się to uda zrealizować. No musimy się najpierw odnaleźć. Mam również zadanie dla pozostałych widzów, którzy no nie byli uczestnikami ani nie mają nic wspólnego z Randką w ciemno. O to, żeby udostępniać ten film. Bardzo Was proszę, puszczajcie go gdzie się tylko da, udostępniajcie gdzie to tylko możliwe, bo chodzi o to, żeby no, dotarł do jak największej liczby odbiorców, bo może akurat y, któryś z uczestników Randki w ciemno y, zobaczy ten film, albo y, ktoś, kto go zna, przekaże taką informację, y, poinformuje, że coś takiego jest, y, taka akcja. No, będziemy mieć większe szanse, jeśli ten film dotrze do, do większego grona odbiorców, więc bardzo Was proszę o udostępnianie tego filmu. Mam nadzieję, że akcja odniesie spektakularny sukces i się odnajdziemy, będziemy mogli się spotkać. Także ja, ja serdecznie zapraszam, a w tej chwili mówię do widzenia. Cześć.